Julia mnie zawiodła i to już nie pierwszy raz. Właśnie znaleźli jej ciało. Sobiesia wysłała Mariolę do podziemnego świata demonów. Ale ja właśnie tego nie rozumiem, ja nic nie zrobiłam. Masz rację. Ty nic nie zrobiłaś, Cassandro. Ale co do ciebie to mam większe plany, dlatego zniosłam twoją klątwę. Nie rozumiem. Cassandro, jesteś córką Morgina i magiki de Char. Co za tym idzie, moja droga, tak naprawdę jesteśmy rodziną. Ponieważ Alexis Goldberg jest moją matką, wychodzi na to, że jesteś moją kuzynką. Te gnojki cię skrzywdziły. James za życia ukradł ci chłopaka. Julek spalił twoje ciało. Także teraz twoja kolej, żeby ich podręczyć dla mnie. Ale ja nawet nie wiem, co ja mam zrobić. Ja nawet nie znam tych ludzi. Ja ci powiem tak. Mariola została wysłana do świata demonów. Okej? Alex sam sobie szkodzi, bo zaczął brać narkotyki. Poza tym Sisi już się nim zajmuje. Natomiast jeśli chodzi o Julka, Julek sam siebie doprowadzi do problemów z tego powodu, że twój tatuś poluje na niego i jego moc. Także Morgin załatwi wszystko za nas. Jeżeli chodzi o Lolitę, to czerwony płaszcz cały czas ją dręczy i tak. Jedyny problem, jedyna osoba, która może mnie tak naprawdę powstrzymać w tym momencie, to jest Alistair. I to na nim ty się musisz skupić. Nie rozumiem, więc czego ty ode mnie oczekujesz? Oczekuję od ciebie, Cassandro, że zabijesz Alistaira Landgraba. Dzień dobry, pani Sierpińska. O matko, czy mnie oczy nie mylą? Sisi Drake! Absolwentka! O, jaka miła niespodzianka! No nie do końca taka miła, moja droga pani. Widzi pani, odwiedzałam ostatnio koleżankę, no i poszłyśmy na imprezę do tego jednego studenta na pani uczelni, Bruno Miguela. I pani sobie nawet nie wyobraża, co ja tam znalazłam. Wiem, jaką jest pani wielką przeciwniczką wszelkich narkotyków. Dlatego musiałam przyjść do pani i panią o tym poinformować niezwłocznie. W końcu dobro uczelni od tego zależy.
Panie Miguel, dostałam doniesienie, że w pańskim apartamencie znajdowała się metamfetamina. Co, ale jak? Skąd pani w ogóle takie rzeczy ma? No, ktoś bardzo uczciwy przyszedł do mnie i poinformował mnie o tym. I ja chcę po prostu tylko wiedzieć, czy pan zażywa narkotyki, bądź handluje nimi. Ależ absolutnie nie, ja nawet nie palę. Piję okazjonalnie. Nawet nie biorę żadnych narkotyków. W pańskim apartamencie została znaleziona torba, która zawierała metamfetaminę. I ja potrzebuję wyjaśnienia. Wysyłam pana w tym momencie na badania krwi. I potem zobaczymy, co z tego dalej wyniknie. Ale jedno jest pewne. Jeżeli pan ma coś wspólnego z narkotykami, to będę zmuszona pana wyrzucić z uczelni. Na tą chwilę jest pan zawieszony. O, brachu. No, brachu, dług masz spłacony. Takie interesy to ja lubię. Alex, musimy pogadać. Co się stało, Bruno? Wysyłają mnie na badanie krwi. Mogę stracić studia. Ktoś podkablował, że niby miałem amfetaminę w moim mieszkaniu. Ale ja nawet nie biorę żadnych narkotyków. Czy ty wiesz coś na ten temat? Ty byłeś ostatnią osobą w moim mieszkaniu. Ależ absolutnie nie. Boże święty. Nie wiem, wysyłają mnie na badania krwi. <laughs> I jest po prostu dochodzenie w tej sprawie. Jeżeli się okaże, że miałeś coś z tym wspólnego, Alex, nigdy ci tego nie wybaczę. Ależ Bruno, daj mi spokój. Cholera jasna. Chciałem podzielić się z wami bardzo przykrą wiadomością. Otóż nasza kochana Julia została znaleziona martwa.
Natomiast coś dzieje się niepokojącego. I ta niepokojąca rzecz dzieje się tak naprawdę w Piklibii. Jest powiązana, jak zawsze, z naszym Alistairem Landgrabem. Chcę dowiedzieć się więcej na ten temat. Także wy, moi drodzy, musicie zrobić investigation. Musimy dowiedzieć się, co za demoniczne rzeczy dzieją się w tej Piklibii, ponieważ aktywność, jaką wykryły nasze maszyny, to jest po prostu niewyobrażalne. Zła i negatywna energia pochodząca ze świata demonów. Także musicie się tym zająć, moi drodzy. Czerwony płaszcz atakuje nas jeszcze gorzej niż Jessica. Jessica dręczyła nas tylko w koszmarach. No, tak nie do końca. Jessica dręczyła nas wszędzie. Ale czerwony płaszcz strasznie ingeruje w nasze życie, w nasze znajomości. Ach, Alex! Te źrenice mówią mi wszystko. Jesteś naćpany. Idź lepiej do domu i się porządnie wyśpij, co? Ja nie muszę się wyspać! Nie bądź do mnie agresywny! Idź do domu i się wyśpij. Przepraszam, ja... Po prostu idź! Jest siedmiu najwyższych bogów. Wszechwidzący, najwyższy z nich. Smocze dziecię. Hekate. Śmierć. Kunegunda. Feniks i mroczny Feniks. O matko. Bogów jest setki, ale to ta siódemka jest najważniejsza z nich wszystkich. Boski wymiar nazywa się Eter. To tam przeważnie dusze trafiają po śmierci. Eter. Eter. Jak myślisz, James? Gdzie dusze trafiają po śmierci? Wiesz co, powiem ci, że nie wiem. Niby jest piekło, niby jest niebo, niby jest coś tam, niby nie ma nic. Ja ci powiem szczerze, że gdzie ja bym chciał wylądować po śmierci, to jest po prostu mój dom. Twój dom? Chciałbyś być w twoim domu? Tak, z całą moją rodziną. Z mamą, tatą, z moimi braćmi. W sumie nieważne, gdzie byśmy trafili, ale ważne, żebyśmy byli razem. No i oczywiście chciałbym, żeby ciebie też tam nie zabrakło.
Jeżeli dusza zmarłego po śmierci wybierze eter i przejdzie przez bramy eteryczne, nie ma już dla niej powrotu do świata materialnego. Co za tym idzie, wszelkie próby wskrzeszenia pójdą na marne. O hej, Alex, wróciłeś? Ta, idę spać, nara. Alex, poczekaj, dlaczego jesteś taki... Powiedziałem, idę spać! Ale... No Irenka, w końcu przyjechałaś. Zdzichu? Zdzichu, a co ty tutaj robisz? No ja tu przyjechałem już jakiś czas temu. Zobacz, mam dla ciebie prezent. Zobacz. Zbudowałem ci pokój słoneczny. O kurwa! Ty no Zdzichu, ale zajebisty! Irenka, ja chcę do ciebie wrócić. Ja już mam dosyć tych naszych kłótni. Wróćmy do siebie, co? O, Zdzichu? Zdzichu, to mi się podoba, Zdzichu, chodźmy się pobzykać teraz do jacuzzi. No, i w ogóle Majki wie, że to na aukcji chcą wystawić. Jakiej kurwa aukcji? No mówię ci, wie, że chcą wystawić na aukcji. A w ogóle Irka, to ja cytologię ostatnio miałam, dostałam wyniki dzisiaj, nie? No i co? No i powiedz mi, bo ja nie wiem, ja już się w ogóle nie znam, co oni mi tu napisali, tu kurwa. Weź, ja ci wyślę na telefon teraz, nie? I ty mi powiedz, co tu jest w tej cytologii napisane. Boże święty! Justynka, przecież ty masz kurwa same najgorsze bakterie. W ogóle wypieprzaj mi z tego jacuzzi, bo aż normalnie aż się brzydzasz, chyba prysznic kurwa pójdę wziąć. Ja pierdolę, taką cipę mieć brudną. Ładne miejsce, żeby umrzeć. Kim ty jesteś? Jesteś jednym z tych pomagierów Jessiki. Tak, mam na imię Cassandra, mianowicie. Chciałam ci tylko pokazać, co twój braciszek Julek mi zrobił. Tak to właśnie wygląda. Twój brat spalił mi twarz. Twój były świętej pamięci chłopak zabrał mojego faceta. Mam tyle powodów, żeby was nienawidzić. No niestety zostało mi wyznaczone, żeby pozbyć się ciebie z tego świata. <laughs> Powodzenia z tym, wiedźmo.
Co, Jessica cię zmusiła, co? Mało ważne, ona ma rację. Wkrótce wszystkich was spotka taki sam los. Wracaj tu, ty mały demonie. Zabiję cię, zabiję cię dzisiaj, rozumiesz? Co tu się stało? Idź, uciekaj do domu. Ja muszę posprzątać to miejsce zbrodni. Ale... Ona chciała cię zabić. Uratowałem ci życie, a teraz idź! Później się spotkamy i ci wszystko wyjaśnię. No mówię ci, kurwa, no. I ta Justynka, kurwa, normalnie na cytologii nie umiała sobie odczytać. Ja pierdolę. No brud, kurwa, jak sam skurwysyn Majka. Majka? W ogóle to zapomniałam ci powiedzieć. Wieżę twoją na aukcji chcą wystawić.
Co kurwa, jak moją wieżę kurwa na aukcję? Kto?
No Lidka.
Nie pierdolę! Kurwa, jedę na tę aukcję, to zaraz Lidkę kurwa przyjadę.
No ale pamiętaj, że ty masz zakaz wstępu do paprociówka.
Ja mam kurwa w dupie ten zakaz i kurwa jebane dziwki moją wieżę chcą mi zajebać.
Luke, ja chciałem z tobą porozmawiać. O czym chcesz ze mną pogadać? Widzisz, odrzucałem cię ostatnio, ale to nie dlatego, że ja cię nie lubię albo coś. Właśnie wręcz przeciwnie. Wydaje mi się, że zaczyna się rodzić do ciebie jakieś uczucie we mnie i ja po prostu sobie z tym nie radzę i nie chcę cię skrzywdzić. Ja nie jestem jeszcze na tym etapie w swoim życiu, żeby być tylko dla jednej osoby, więc nie chcę cię tym skrzywdzić, dlatego tak cię odseparowywałem, a druga sprawa jest taka, że Jest także wciąż ktoś, kogo kocham i po prostu boję się, że... Nie wiem, nie chcę być z tą osobą, ale boję się, że uczucia do ciebie mogą zaprzepaścić naszą szansę, żeby kiedykolwiek być razem i... Nie wiem, co mam zrobić, Luke. To wszystko to jest dla mnie za dużo. Nie radzę sobie z moimi emocjami, plus wszystko, co się wokół mnie dzieje. Ja już wysiadam. Potrzebuję teraz przyjaciela. Spokojnie, Alex. Ja wciąż jestem twoim przyjacielem. Dziękuję, że mi o tym wszystkim powiedziałeś. Myślałem, że... Nie wiem, odkąd to zrobiliśmy, że po prostu czujesz się niezręcznie jak wszystkie te inne gachy z Grindera, wiesz. Oczywiście, że nie. Przepraszam cię za to, Luke. Nie ma sprawy. Chcesz coś pooglądać? Pewnie. Możesz zrobić kurczaka adobo? Lubisz tego filipińskiego kurczaka, czyż nie? Po prostu najzwyczajniej w świecie ją rozstrzelał. Ale kto? Ten agent z tych agentów, co kiedyś tak za mną biegali. Ja nawet nie wiem, dlaczego on tam był, czy coś się dzieje, czy oni znowu mają jakieś dochodzenie związane ze mną. Nie wiem, ale to był pierwszy raz w życiu, jak ja zobaczyłem, gdzie ktoś jest zabity. No, poza Afrodytą oczywiście, no ale to było też inaczej. Ja byłem jakby opętany, a nie wiem, jak ja sobie z tym poradzę, Julek. To już dla mnie jest za dużo. Najpierw Afrodyta, później ciało Jamesa i teraz... Uspokój się. Uspokój się, Alistair. Spokojnie. Brat jest z tobą.
Dobra, daj mi spokój, ja ci wszystko powiem.
Ty lepiej już nic nie mów.
Ha? O co tobie chodzi teraz?
Straciłyśmy z Jessicą kolejnego pomagiera. Więc potrzebuję zarekrutować kogoś. Jesteś zainteresowany?
Czekaj, czekaj. Ty nie jesteś Mariola. <gasps> Ty jesteś... Tak, zgadłeś. A teraz ponawiam. Czy jesteś zainteresowany moją ofertą?